Witam Was w audycji Historia według dzieci. Jest to odcinek sto siedemnasty. W tym odcinku będziemy mówić o Joannie Żubr oraz o Księstwie Warszawskim. Najpierw jednak chciałbym Was zapytać, czy wiecie albo czy pamiętacie, jak długo trwały zabory? Jak długo nie było Polski na mapie Europy?
Przez jed, sto, sto dwadzieścia trzy lata.
I od um, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego nie było Polski sto dwadzieścia, sto dwadzieścia trzy lat, um, czyli do e, tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
To prawda, że Polska była pod zaborami przez sto dwadzieścia trzy lata. Jednak wtedy, podczas zaborów, był okres, kiedy przynajmniej część Polski była wolna, była wolna i niepodległa. Jak się nazywał kraj, który powstał w tysiąc osiemset siódmym roku?
Księstwo Warszawskie, obszar taki Polski.
W tysiąc osiemset siódmym roku powstało Księstwo Warszawskie i istniało aż do tysiąc osiemset piętnastego, czyli prawie osiem lat. Właśnie w tym okresie stała się sławna Joanna Żubr. Była ona kobietą żołnierzem. Ale czy jakieś inne kobiety też służyły w wojsku? Już w Biblii podano kilka przykładów kobiet, które walczyły.
Takim przykładem była Jael, która zabiła Syserę. To było zgodne z proroctwem, że, że Barak miał zabić całe wojsko, ale Syserę, czyli przywódcę, miała zabić Jael.
Później, gdy Rzymianie zdobyli Brytanię, walczyła z nimi królowa Brytów.
Bodika razem z jej dwoma córkami.
E, że była królową.
Rzymianie tego nie akceptowali.
W Londynie możecie zobaczyć pomnik Bodiki, królowej Brytów, jak jedzie wraz ze swoimi dwoma córkami na rydwanie wojennym. Inną kobietą, która walczyła, była Joanna d'Arc. Czy słyszeliście kiedyś o niej?
E, została zabita, bo em, nosiła męskie ciuchy.
I wygoniła Anglików z Francji, żeby Francji nie przejęli.
Francja w jej czasach była podbita przez Anglików. Joanna przebrała się w męskie rzeczy i pod jej wodzą Francuzi wygonili Anglików z Francji. Na wojnach jednak walczyli głównie mężczyźni.
Że żołnierze brali swoje żony na wojnę i, i niektórzy swoje dzieci też, żeby im pomagali.
W dawnych czasach nie było pielęgniarek, a żołnierze musieli sami sobie przygotowywać jedzenie i prać swoje rzeczy. Tak więc niektórzy, niektórzy żołnierze, niektórzy oficerowie zabierali na wojnę swoje żony. Gdy byli ranni, żony się nimi opiekowały.
Na przykład w armii francuskiej także były kobiety. Nazywano je markietankami. Nie były one żołnierzami, ale pomagały. Z kolei w armii brytyjskiej w tamtych czasach pozwalano, aby sześciu żołnierzy w każdej kompanii miało ze sobą żony i dzieci. Tak więc w każdym takim brytyjskim oddziale mogło być sześć kobiet wraz z dziećmi. My jednak dzisiaj będziemy mówić o Joannie Żubr. Niektórzy także ją nazywają markietanką. Czy ona była tylko taką pomocnicą, czy też była żołnierzem? Zanim jednak do tego przejdziemy, powiedzmy trochę o Księstwie Warszawskim. W odcinku czternastym mówiliśmy o historii Legionów Polskich we Włoszech oraz o powstaniu Mazurka Dąbrowskiego, pieśni, która teraz jest hymnem Polski. Mówiliśmy wtedy o dwóch postaciach. Czy pamiętacie, kim był Wybicki?
Józef Wybicki to był taki poeta, bardzo
A pamiętasz, co napisał?
Odezwę i Mazurek Dąbrowskiego.
Najważniejsze, co napisał Józef Wybicki, to oczywiście Mazurek Dąbrowskiego, który później został hymnem. Ale nas dzisiaj interesuje szczególnie ta odezwa. O tym jednak za chwilę. A pamiętacie, kim był Jan Henryk Dąbrowski?
Generał dowodzący legionami Polski we Włoszech.
Mhm. Dąbrowski był generałem, który dowodził legionami polskimi we Włoszech. To właśnie o nim Wybicki napisał w hymnie: Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Czy te słowa hymnu się spełniły? Czy Dąbrowski przyszedł do Polski, aby ją wyzwolić?
Ja myślę, że się spełniły, dlatego że po prostu tak się stało. A z ziemi włoskiej do Polski.
W tysiąc osiemset szóstym roku Dąbrowski i Wybicki spotkali się z Napoleonem w Berlinie. Współpracowali oni z Napoleonem już we Włoszech. Teraz Napoleon pokonał Prusaków i chciał stworzyć państwo polskie. Generał Dąbrowski i poeta Wybicki spotkali się więc z Napoleonem i napisali odezwę do Polaków w Wielkopolsce, aby ci się zbuntowali. W ten właśnie sposób wybuchło powstanie wielkopolskie, które trwało od listopada tego tysiąc osiemset szóstego roku aż do lutego tysiąc osiemset siódmego roku. Powstało wtedy państwo, które się nazywało Księstwo Warszawskie.
Rządził nim prawnuk Augusta drugiego Wettyna i istniał sześć lat.
August Mocny był kiedyś królem Polski. Teraz jego prawnuk, Fryderyk August pierwszy, został księciem warszawskim, czyli władcą Księstwa Warszawskiego. Jaki był herb tego państwa?
Tego polskiego orzełka i połączenie tego herbu Wettynów.
Herb Polski to biały orzeł na czerwonym tle. Z kolei herb Wettynów przypomina troszeczkę zebrę. Wettynowie z Saksonii mieli herb składający się z dziesięciu czarnych i żółtych pasów. Tak więc herb Księstwa Warszawskiego to było połączenie tych dwóch herbów. Połowa to była taka czarno-żółta zebra, a druga połowa to orzeł na czerwonym tle. Napoleon pokonał Prusaków i dlatego Księstwo Warszawskie powstało z ziem zaboru pruskiego. Jak pewnie pamiętacie, zabory to podział Polski na trzy części. Jedną część zabrała Rosja, jedną część zabrała Austria, a ostatnią trzecią część zabrały Prusy. Teraz więc nie powstała ponownie cała Polska, ale tylko ta część, którą zabrali Prusacy. Ale gdzie mieszkała Joanna Żubr ze swoim mężem?
No, w zaborze rosyjskim i podróżowali do Austrii, a potem do Księstwa Warszawskiego, żeby, no, żeby brać udział w tych walkach.
Maciej Żubr i jego żona Joanna mieszkali w zaborze rosyjskim. Chcieli się przeprowadzić do Księstwa Warszawskiego, ale władze rosyjskie nie pozwalały na to. Tak więc Maciej i Joanna pojechali najpierw do zaboru austriackiego i stamtąd chcieli się przenieść do Księstwa Warszawskiego. Nie mieli jednak paszportów. Co więc zrobili?
Powiedział, że on jest szalona, że ona udawała, że jest szalona, żeby się przedostać.
Ona uda. W Austrii było sanktuarium maryjne. Joanna udawała, że jest szalona, a Maciej twierdził, że wiezie ją właśnie do tego miejsca, do tego sanktuarium, aby tam została uzdrowiona. W ten sposób udało im się przedostać do zaboru austriackiego. Tam jednak zostali okradzeni, później Macieja zamknięto w więzieniu i aby wyjść, Joanna zapisała go do armii austriackiej. Później musiała go wykupić z tej armii. Przez wszystkie te kłopoty nie mieli już później pieniędzy na dalszą podróż. Na szczęście trafili do Puław, do Czartoryskich. Myślę, że kiedyś też nagramy osobny odcinek o rodzinie Czartoryskich. Właśnie tam, w Puławach, od Czartoryskich dostali pieniądze na drogę. Niestety Maciej zachorował, a Joanna musiała go pielęgnować. I tak pierwszy raz uratowała mu życie. Ale dlaczego Joanna wyruszyła wraz z mężem na wojnę?
Ponieważ nie miała pieniędzy i chciała zostać razem z mężem.
Joanna chciała mieszkać niedaleko swojego męża. Myślała, że mąż będzie zarabiał dużo pieniędzy i że będzie mogła się tak utrzymać. Niestety Maciej dostał tylko stopień kaprala i tylko trochę pieniędzy, tak więc mógł utrzymać tylko wyłącznie siebie.
Joanna Żubr wyszła za Macieja Żubra i później na wojnie udawała jego brata, tyle że się wydało.
Oboje postanowili, że Joanna utnie sobie włosy i będzie wszystkim mówić, że jest młodszym bratem Macieja. Wtedy jeszcze nie było żadnej wojny. Wszyscy żołnierze dostali taki sam rozmiar munduru. A przecież wiecie, że niektórzy żołnierze są wyżsi, inni są niżsi, niektórzy są grubi, inni są chudzi. Tak więc dla niektórych te mundury były za duże, dla innych były za małe. Joanna poprawiła mundur swojego męża. Gdy inni oficerowie zobaczyli, że jego mundur jest zrobiony na wymiar, też chcieli mieć takie. Wtedy Maciej mówił, że jego młodszy brat jest krawcem. I w ten sposób Joanna zarabiała nawet więcej pieniędzy niż jej mąż. Jej mąż dostawał żołd. Czy wiecie, co to znaczy?
To jest, to są pieniądze dostawane dla żołnierzy. Znaczy pieniądze dostawane przez żołnierzy.
Ale dlaczego nikt nie poznał, że Joanna jest kobietą?
Czyli nosiła spodnie w wojsku.
W tamtych czasach żadna kobieta nie nosiła spodni. Tak więc wszyscy myśleli, że Joanna jest chłopcem, a nie dziewczyną.
O tej pani, która sprzedawała materiały. Dlatego, że to było śmieszne, że się w niej zakochała.
Joanna potrzebowała materiały na te mundury. Potrzebowała też guziki i inne rzeczy. Często więc chodziła do sklepu, a była wciąż przebrana za żołnierza. Tak więc właścicielka tego sklepu w Warszawie myślała, że to młody żołnierz i chciała wziąć z nią ślub. Później jednak się wydało, że jest dziewczyną. Poszła ona wtedy do dowódcy i poprosiła go o to, żeby pozwolił jej zostać w wojsku.
Dowódca jej powiedział, że nie będzie dostawała w ogóle pieniędzy i że będzie musiała sobie sama zdobyć mundur i karabin, ale że może zostać. No i ogólnie szyła w tym wojsku ubrania, bo ona bardzo dobrze umiała szyć, więc dużo na tym zarabiała.
Joannie pozwolono zostać w wojsku, ale nikt nie płacił jej żołdu. Musiała też sama zapłacić za swój mundur i karabin. Na szczęście ona zarabiała dużo pieniędzy szyciem tych mundurów. Początkowo armia Księstwa Warszawskiego nie musiała walczyć. Joanna zarabiała wtedy szyciem. Jednak w tysiąc osiemset dziewiątym roku Napoleon zabrał dużo wojska na wojnę w Hiszpanii. Wykorzystali to Austriacy, którzy zaatakowali Warszawę. Polskimi wojskami dowodził książę Józef Poniatowski. Zatrzymał on Austriaków w bitwie pod Raszynem. Raszyn jest niedaleko Warszawy. Jak pamiętacie, Księstwem Warszawskim rządził wtedy Fryderyk August pierwszy, który był także królem Saksonii. Po bitwie pod Raszynem wojska saskie odeszły, aby bronić Saksonii. Tak więc książę Poniatowski powstrzymał Austriaków, ale zaraz następnego dnia miał już połowę armii mniej, bo stracił dużo wojska, bo ta część armii odeszła właśnie do Saksonii. Postanowił więc wtedy oddać Warszawę, a sam ruszył na Zamość i później Kraków. Wielu ludzi krytykowało księcia Poniatowskiego za to, że oddał Warszawę. On jednak wiedział, że gdy zaatakuje Austrię, to wojska tego kraju same opuszczą Warszawę. I tak się stało. Austriacy zdobyli Warszawę, którą opuścił Poniatowski, ale kiedy Poniatowski poszedł na Zamość i później Kraków, Austriacy sami wyszli później z Warszawy. Zamość był wtedy częścią Austrii. Była to twierdza. Co tam robiła Joanna Żubr?
No, że weszła na mury pierwsza, na mury Zamościa.
Jej oddział miał udawać atak z boku, aby główne siły polskie uderzyły na Zamość z innej strony. Tak więc oni mieli tylko udawać, że atakują, a w tym czasie główne siły miały gdzie indziej uderzyć. Jednak jej oddział, ten oddział, w którym byli Żubrowie, zdobył mury tego miasta, a Joanna była pierwszą, która się tam wdarła. Gdy się o tym dowiedział książę Poniatowski, postanowił dać jej order Virtuti Militari. Jest to medal, który daje się żołnierzom za odwagę. Później, gdy armia Poniatowskiego zdobyła Kraków, zaczęto rozdawać te ordery. Przydzielono do każdego oddziału taką samą ilość orderów i najdzielniejsi żołnierze mieli je dostać.
I dziewięć lat po wojnie dopiero dostała swój medal.
Niestety inni żołnierze byli zazdrośni. Byli zazdrośni, że kobieta ma dostać jeden z tych medali i poszli do dowódcy. Ten powiedział, że kobieta nie może dostać medalu za odwagę i zaproponował, że da Joannie pieniądze zamiast tego medalu. Ona jednak tego nie chciała i razem z mężem przenieśli się do innego oddziału. Swój medal dostała dopiero wiele, wiele lat po wojnie. Joanna nie ustępowała żadnemu mężczyźnie.
Kiedy jeden żołnierz powiedział tej pani, że ona nawet by nie trafiła w jego rękę, to ta pani przestrzeliła mu rękę.
Gdy jeden żołnierzy stwierdził, że ona nie umie strzelać i że nie trafi w jego dłoń, to ona strzeliła i zrobiła mu dziurę w ręce. Gdy ta sprawa trafiła do dowódcy, ten powiedział, że przecież tamten żołnierz sam o to prosił i Joanna nie została wtedy ukarana.
Ukarał ją za to jednak jej mąż przy innej okazji. Joanna była furierem. To taki stopień w wojsku. Furier zajmował się zaopatrywaniem oddziału. Pewnego razu Joanna wyjechała naprzód, aby znaleźć miejsce, gdzie jej oddział mógłby przenocować i coś zjeść. Pewna polska rodzina poprosiła ją do siebie. Zrobili na jej cześć przyjęcie i Joanna zapomniała o swoim oddziale. Maciej przez całą noc chodził z oddziałem i nie mógł jej znaleźć. Tak więc w nocy kazał w końcu strzelać swoim żołnierzom i walić w bębny. Gdy Joanna to usłyszała, przyjechała zaraz do męża, aby pokazać mu, gdzie wojsko może odpocząć i zjeść.
Jak mąż ją chciał ukarać i chciał, no, ją pobił tą płaską częścią szabli.
Maciej się zdenerwował i zbił ją szablą, ale płazem, to znaczy, że nie tą ostrą częścią. Najpierw na nią jednak tylko krzyczał, ale wtedy żołnierze powiedzieli, że gdyby to nie była jego żona, ale ktoś inny, to ten ktoś inny dostałby większą karę. I właśnie wtedy Maciej zbił swoją żonę szablą. Czy dobrze zrobił?
Ja nie wiem, czy był zły.
Mi się nie podoba to, że on jakby zmienił zdanie po nakłonieniu przez tych żołnierzy, że jakby zrobił to trochę na pokaz i mi się bardziej to nie podoba niż ten sam czyn.
To może jeden się wydaje, że on to zrobił, żeby swój autorytet, autorytet jako wojskowego podkopać. Mi się wydaje, że o to chodziło.
Jak w tamtych czasach było z biciem?
To było normalne. No, że to było też w, no po prostu um, to było, bicie było, no, że tak powiem, popularne w tych czasach, no zawsze.
Mhm. W tamtych czasach kary cielesne były czymś normalnym. Takie kary dostawali także żołnierze od swoich oficerów. Księstwo Warszawskie było początkowo małe. Na początku była to Wielkopolska z Poznaniem i Mazowsze z Warszawą. Później jednak księstwo zaatakowali Austriacy, a Poniatowski zabrał im Małopolskę z Krakowem. W tysiąc osiemset dwunastym roku Napoleon ruszył na Rosję. Księstwo Warszawskie jeszcze się powiększyło o Litwę. Joanna i Maciej także ruszyli z wojskiem Księstwa Warszawskiego. Maciej wpadł w pułapkę, ale Joanna ruszyła mu na pomoc i go uratowała. Niestety, choć początkowo Napoleon wygrywał, później musiał się wycofać z Moskwy. Była zima i wielu Francuzów i Polaków zmarło podczas tego odwrotu. Umierali, bo nie mieli co jeść, a także z zimna. Joanna wtedy bardzo ciężko zachorowała.
dwudziestego ósmego listopada tysiąc osiemset dwunastego roku doszło do bitwy nad Berezyną. Wszyscy ranni, w tym Joanna Żubr, leżeli w zimnie w krzakach i patrzyli, kto wygra bitwę. Gdyby bitwę wygrali Rosjanie, to wszyscy ci ranni by zginęli. Polakom jednak udało się utrzymać most na tej rzece, na Berezynie, i wszyscy zdążyli się przeprawić, także ranni, wśród nich także Joanna. Kiedy wrócili do Księstwa Warszawskiego, Joanna i Maciej się rozdzielili. Ona została, bo była chora, została na miejscu, a Maciej pojechał dalej walczyć u boku Napoleona. Niestety dla Francuzów i dla Polaków Napoleon przegrał. Wtedy Maciej wrócił do Księstwa Warszawskiego do żony. Księstwo Warszawskie zostało podzielone. Prusacy, czyli Niemcy, ponownie zabrali Wielkopolskę, Austria zabrała swoją część, a Rosja z reszty zrobiła Królestwo Kongresowe, czyli tak zwaną Kongresówkę. Niektórzy historycy nazywają to czwartym rozbiorem Polski. Joanna wiele lat po wojnie dostała order Virtuti Militari. Nie dostała go jednak za zdobycie murów Zamościa, ale dostała go za kampanię w roku tysiąc osiemset dwunastym, kiedy Polacy szli z Napoleonem na Moskwę. Jej mąż wrócił z wojny chory. Tak więc gdy kiedyś jej męża fałszywie oskarżono o kłamstwo, to właśnie Joanna wyzwała winnego na pojedynek. Wyzwać kogoś na pojedynek to żądać, aby ten ktoś z tobą walczył. Joanna wyzwała na pojedynek człowieka, który oskarżył jej męża o kłamstwo. Ten człowiek się jednak wystraszył i uciekł. Później, gdy wybuchło powstanie listopadowe, Joanna wydała odezwę do kobiet, aby też walczyły. Jedną z tych, które jej posłuchały, była Emilia Plater. O niej też pewnie kiedyś nagramy osobną audycję. Żubrowie żyli później do śmierci w Wieluniu. Ulica, na której mieszkali, nazywa się dzisiaj ulica Joanny Żubr. Czy myślicie, że Joanna Żubr była ładna?
No, że aż tak ona miała taki makijaż taki mocny, czy co?
Ale jest ładna.
Jak matka Chopina.
Ale tutaj ma loki i wygląda jak dziewczyna.
Jako grafikę do tej audycji dodałem rysunek, jak wyglądała Joanna Żubr, kiedy już nie była w wojsku. Chodziła wtedy ubrana jak inne kobiety, ale na piersi zawsze miała przypięty swój order Virtuti Militari. Czy pamiętacie, kim był Józef Wybicki?
No to był jakby taki to był poeta, który napisał Mazurek Dąbrowskiego i Odezwę.
A kim był Jan Henryk Dąbrowski?
To był dowódca?
Po co Wybicki i Dąbrowski pojechali do Berlina?
Napoleon w Berlinie był.
Po co Wybicki napisał odezwę do Polaków w Wielkopolsce?
Żeby się ludzie zbuntowali.
Co zapamiętaliście o Joannie Żubr?
Weszła na mury i chyba ta historyjka z tą, że ta pani się w niej zakochała. I to, że ten order tak późno dostała.
Mhm.
Ja też.
Wybicki i Dąbrowski doprowadzili do wybuchu powstania w Wielkopolsce. Powstało wtedy Księstwo Warszawskie. Usłyszeli o tym Maciej i Joanna Żubrowie. Przedostali się z zaboru rosyjskiego do Księstwa Warszawskiego. Gdy wybuchła wojna z Austrią, bronili Warszawy, a potem brali udział w zdobyciu Zamościa i Krakowa. A gdy Napoleon ruszył na Rosję w tysiąc osiemset dwunastym roku, wojska Księstwa Warszawskiego także tam ruszyły. Wiele lat po wojnie Joanna Żubr dostała order Virtuti Militari. Gdy wybuchło powstanie listopadowe, Joanna miała ponad pięćdziesiąt lat. Nie mogła sama walczyć, ale zachęcała do walki inne kobiety. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy Wam za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo w kolejnej audycji.